Kłaniam się po namyśle, wezwę Państwa tylko i powtórzę to jeszcze na koniec programu do głosowania na Konfederację. Korwin, Braun, Liroy, narodowcy, wolnościowcy, prolajferzy za życiem, obrońcy wiary, rodziny i polskiej własności, własności między innymi przed nieuzasadnionymi i całkiem już bezczelnymi roszczeniami żydowskimi, które wspiera w tych latach Imperium Amerykańskie. Resztę mojego czasu wykorzystam, żeby poprosić kogoś z obsługi planu tego studia, żebyśmy jednak dokonali koniecznej korekty, ponieważ te flagi są tu osadzone sprzecznie z kodem, który obowiązuje w Rzeczypospolitej. Z flagą biało-czerwoną należy się obchodzić należycie. Regulamin przyjęty na najwyższym szczeblu przez, przez ustawodawcę stwierdza, że polska flaga powinna być z prawej strony, patrząc od masztu flagowego, bądź też fasady budynku, bądź mówcy. A zatem, szanowni koledzy, może ktoś tu podejdzie, żebym nie musiał sam tego robić.
Dziękujemy. Dziękujemy bardzo. Anna Skiba.
Rozumiem, że nie wezwiemy nikogo, żeby flaga polska była należycie usytuowana.
Już pan, już pan, już pan wezwał, już pan wezwał, już pan wezwał. Naturalnie.
Państwo pozwolicie, jako polscy państwowcy, że
Anna Skiba.
Pozwolę tu skończyć panu.
dokonamy tej zmiany.
Dobrze. Pan Grzegorz sam się wezwał. W takim razie y, pozwolimy dokonać tej zmiany.
W telewizji y, rzeszowskiej, zwanej dla zmylenia przeciwnika publiczną, nie szanuje się flagi narodowej, bo wszystko tu się już pomyliło. Telewizja